Hejka moi drodzy, z tej strony Patrycja. Ten kanał będzie po to, aby mogła wam pokazywać edity, jakieś gry, no coś takiego. I jeśli chcecie mnie dalej oglądać i jeśli wam się ten filmik spodoba, to zostawcie subskrypcję albo lajka. No i możemy zaczynać. Pokażę wam teraz, jak zrobić ten, jak to, edit z dwóch gier. Zaraz pokażę wam z jakich. Tylko muszę je znaleźć. Jedna to jest taka. Bierzemy ją tutaj. Gacha Life się nazywa. A druga to będzie nie wiem. Ja już nie chcę mi się czytać, ale tu taka jest aplikacja, możecie sobie zobaczyć, żebyście później mogli w nią wejść. No i tak, tutaj to są dwie moje nowe aplikacje, więc nie wnikaj to. Wchodzimy w Gacha Life. Tak, to będzie tak, dobra. Nie wnikam. To ja, jak się mi to włączy, to do was się odezwę. Tylko poczekajcie. Zaraz się do was odezwę. Już wróciłam. Nie wiem, czy mnie słyszycie zbyt dobrze, no ale musiałam trochę Gacha Life przyciszyć. No i sobie wybieramy ludzika, na którym będziemy właśnie tworzyć. Ja może na tej dziewczynie zrobimy. I tak, można sobie tu wybrać oczy. No, szczerze to powiem, że dużo jest tego do wybierania. Więc ja sobie na przykład, kurde, nie wiem co wybrać. To może tak. No mogą być, bo ja nie wnikam w to, jak ona wygląda. Buzia może być. To teraz jak buzię mamy zrobioną, to teraz włosami się zajmijmy. Ja nie lubię takich. Nie. Też w to nie wnikam. Tu są w ogóle takie fryzury dziwne. Ja nie lubię takich fryzur. Wkurzają mnie. Ja tu sobie wszystko patrzę, co jest. Sorry za psa. Sąsiad go wypuścił. No dobra, nie będę wnikała, jak on wygląda. Tylko jej grzywkę zmienię. Dobra, może być tak na przykład, tylko kolor bym zmieniła jak już coś na jakiś brązowawy bardziej.
Bo tak to tak sobie wygląda. No, tak może być, bardzo ładnie. Nie, no żartuję, tak sobie. Dobra, teraz ubranie. Staram się to szybko robić, bo już 3 minuty filmik nam zajmuje, a nie wiem, ile mi się będzie załadowywać na YouTube, więc tak sobie powiem. Ubieram ją tak, żebym miała trochę mniej pracy nad tym. Nie gniewajcie się, no ale będą dłuższe filmiki, tylko na razie muszę się w tym telefonie nowym, znaczy nie nowym, bo zmieniłam na chwilę telefon, bo iPhone'a zepsułam na chwilę obecną i muszę tym się posługiwać. Nie wiem, którą założyć. Czemu tu nie ma spodni? To założę takie coś. Gówno mnie to obchodzi, jak ona wygląda. Może być, czy nie może być? Ja to bym te buty w ogóle zdjęła, bo i tak ich nie będzie widać pod tym. Dobra, nie wnikam. Może być. I jeszcze coś na głowę. Jak coś ładnego jest. Aha. Czemu nie można dwóch? A, dobra. No i jest gotowa. I teraz bierzecie trochę przybliżone. Bierzecie o... A nie. Bierzecie tło. Bierzecie jakiś se tam. Ja se biorę... Najlepiej wziąć biały, bo wtedy macie ten... Jak to? <clears throat> Macie... No, będziecie mogli lasso takim łapać. I teraz robimy screena. Okej. I jak już zrobiliśmy tego screena, to wychodzimy stąd. Zostawiamy tego gacha life w spokoju. Wchodzimy w coś takiego. Nie pamiętam, bo nie patrzę nawet na te napisy prawie. Tylko gacha Life z tego znam, że moja koleżanka gra w nie bardzo długo, bo lubi se porobić i też robi edyty, więc będzie może kiedyś ze mną nagrywać. Zobaczymy. O Jezu! Jakieś głupie rzeczy mi się tu wyświetlają. I tak, bierzemy plusik i bierzemy 1 na 1.
I teraz zaraz wrócę. Więc dobra, nie wnikajcie w to, co słyszycie z tyłu u mnie w domu. Nie wnikajcie. Bierzemy plusik, bierzemy zdjęcia nasze. Wchodzimy w zdjęcia. Boże. No tak, zezwalam. <laughs> O, akurat mnie wybrało. <laughs> Ustawiamy sobie wielkość tej dziewczyny, jaką chcecie. Chcę trochę mniejszą, ale dobra. Już nie będę tutaj wnikać. Bierzemy to i kompli. I teraz musimy trochę tutaj zrobić tak. I teraz chowamy to i bierzemy pędzel i pędzel. I muszę zobaczyć, czy to będzie rysować. Będzie, dobra. Co ja narobiłam? Aha, bo samouczek mnie uczył, co nie? No i wyszedł taki problem, że ten samouczek mnie tak wkurzył. Aha. Ja się nie mogę tu z samouczkiem tym nauczyć. Czemu on tu jest? Czemu on mnie prześladuje? Nic nie widzę. What the fuck, o co chodzi? Zaraz po problemach technicznych do was wrócę. Okej, więc już wróciłam i teraz jak już macie ten pędzelek czarny, to... Koloru nie wybrałam, dobra, bierzemy czarny, bo przecież tak, to ma być czarny kolor i o co chodzi? No znowu i o co chodzi? Aha, znowu, no dajcie mi chwilę, problemy techniczne są. Ludzie, nie wiem, o co chodzi, ale Gacha Life mnie nie lubi, więc ściągnę szybko jedną inną grę i widzimy się zaraz. Więc połowę instrukcji do tego macie, a połowę nie, więc zaraz wrócę. Okej, wzięłam jakąś przypadkową grę i nie wiem, gdzie ona jest znowu. Zaraz ją znajdę, na pewno. O, jest taka parówkowa, <laughs> nie wiem. No, mówię, że przypadkowa, bo niechcący nacisnęłam i tak się stało. No ale już wiem, o co w niej chodzi i mogę wam pokazać, jak ja gram ohydnie. W ogóle ja jak w takie gry gram, to ostatnio cały czas przegrywam. No, więc Jakby to powiedzieć, to będzie nieciekawy film. O co chodzi? Zaraz wrócę, Jezu! Ten filmik, no normalnie będzie naj, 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 naj głupszym filmem. Czy ja coś słyszałam? Czy coś mi się zacięło? What the fuck, o co chodzi? Okej, weszłam drugi raz i działa, więc klikamy start. Znowu mi się ładuje. Czemu jestem aż takim głupkiem? O, dobra, jednak nie. O, mam zombiaka. Parówkę zombiaka. Dobra, gramy parówką zombie. Oh my god. Oh my god. Au! Nie widziałam tego. <laughs> Serio? Au. Au! Aha! Dobra. Jezu. Jak to? Ej, czemu nie mogłem nacisnąć? Boże, przepraszam was. Serio? To trzeba mieć naprawdę wyczucie. Nie, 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 pa, pa, pa. O, szlak. O nie! Mam checkpoint chyba. A. Aha. Coś mój telefon jest do dupy. Okej. O, to ta kosiara mała. Okej, coś czuję, że do 15 minuty ten filmik <laughs> będzie trwał. Drugi filmik albo dzisiaj jeszcze zrobię, albo jutro, więc czekajcie. Bo filmiki u mnie bym chciała mieć tak codziennie, żebym... Jak to? Zaraz wrócę. Ze słowem moim. Au! Przez mojego brata umarłam. Ludzi! Au. Ale jak to? Przecież... Aha! Zahaczyłam. O, ty w dupcie.
Serio? Dzisiaj nie będę mogła za dużo nagrywać, bo mam obiad u babci i chcę zjeść moje ukochane frytasy. No bo dla mnie frytki to najlepsze jedzonko. Chociaż wiem, że one są niezdrowe, ale muszę, bo ja się do nich tak przyzwyczaiłam, że... O Jezus Maria, co to jest? A to trzeba wypływać, czy o co chodzi? Bo ja nie rozumiem. Ej! Ja tu nagrywam, proszę mnie zostawić. Proszę! Aha. Jej! Parówka leci! Aha. Dobra, Patrycja, zachowaj spokój. Zaraz wrócę. Dobra, już wróciłam i poczekałam na was. Przepraszam za hałas z tyłu, no ale nie mogę nic na to wniknąć, żeby tego nie było. Wreszcie to coś przeleciałam! Aha, <laughs> dobra. Zaraz wrócę. Okej, ludzie, już wróciłam. Też na was poczekam. <gasps> Ice! Oh my god. A, dobra. Myślałam, że... A! A! O Jezu! A! Aha. Dobra, Patrycja, 17.
Patrycja, weź wstaw na ten, na gaz olej.
Ten.
Patryśka.
Dobra, jeszcze mamy minutę na nagrywki, więc... <gasps> Jesteśmy duchem! No na pewno dzisiaj będzie jeszcze z tego drugi filmik. Zaraz będę musiała... O nie! O nie! Znowu mnie ciachnęło. Czemu to tak łatwo mnie zabija? Zabijam się. Czemu? I to oznacza, że będziemy musieli kończyć ten filmik. Więc jeśli Wam się podobało, to subskrybujcie i oglądajcie mnie dalej. To pa pa!